Od aktywności do samodzielności to projekt, który od kwietnia tego roku realizuje Caritas Diecezji Sandomierskiej z myślą o dzieciach z niepełnosprawnościami. Projekt wspiera rozwój fizyczny, psychiczny i społeczny piętnastu osób z niepełnosprawnościami do osiemnastego roku życia.
Od kwietnia bieżącego roku Caritas Diecezji Sandomierskiej realizuje projekt pod nazwą Od aktywności do samodzielności. Głównym celem projektu jest wyposażenie naszych beneficjentów w jak największą samodzielność, zgodnie z ich możliwościami, potrzebami czy zainteresowaniami.
Jak przyznała Karolina Łętowska, koordynator projektu, w ramach tego działania swoim beneficjentom Sandomierska Caritas zapewnia wiele ciekawych zajęć. Podopieczni mogą liczyć nie tylko na grupowe zajęcia, ale również terapie indywidualne. Każdy z podopiecznych projektu jest również objęty opieką psychologiczną i logopedyczną. Wszystko po to, aby osiągnąć upragniony cel, czyli samodzielność.
W projekcie realizowany jest bogaty wachlarz różnych działań i zajęć, między innymi terapia, terapie indywidualne, takie jak logopedyczne, psychologiczne, integracja sensoryczna, czy zajęcia grupowe, jak zajęcia fotograficzne, stolarskie, rękodzielnicze, zooterapia, arteterapia, czy zajęcia kompensacyjno-korekcyjne.
Z naszą kamerą uczestniczyliśmy w jednym z grupowych zajęć organizowanych w ramach projektu Od aktywności do samodzielności. Były to zajęcia korekcyjno-kompensacyjne. Takie zajęcia to specjalistyczna forma terapii przeznaczona szczególnie dla dzieci z trudnościami w rozwoju i nauce, mająca na celu usprawnienie zaburzonych funkcji i wspomaganie rozwoju. W trakcie ostatnich zajęć ich uczestnicy świetnie bawili się kolorami i kształtami. To według Karoliny Łętowskiej doskonała forma wsparcia najmłodszych uczestników tego projektu. Projekt realizowany przez Caritas Diecezji Sandomierskiej współfinansowany jest ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.